Koranko, dzisiaj gramy. Czekajcie. Dzisiaj gramy na laptopie w, nie wiem, w taką grę skoki. Taką grę skoki. Pokażę wam wszystko. Trening i dajmy 213. W ogóle nie z aparatu, czekajcie, bo mi się nie chcą, czy to włączyło. Kamerka. Kurde, bo mi się to wszystko włącza. Czekaj. Cały czas podwyższamy. Może gorzej was to teraz widzicie. A bo to myszką ja nie mogę. A, to małysz. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Ja nie mogę, ale beka. Wiem, że w taką grę nie graliście albo coś takiego. Ale to jest mega fajna gra. Ja nie mogę, ile ja? 238 metrów. Dobra, mamy 1, 7, 1, 8 milisetek. To nie tak dużo, ani mało. Ja sobie źle myszkę, jup. O kurde, ale ja to wyleciłem. Ale jak robiłem live'a, to mnie zdziwiło, dlaczego nagle tak przestało, jak nawet twarzy. Co takiego pokazałem w ogóle? Ciekawe.
A, Małysz. Kurde no. 230. No dobra. Wychodzimy na razie. Dzisiaj może pogramy. Dobra. Sobie może pogramy w jakieś gry. Pooglądamy Shagiego. To dzisiaj na tyle, będzie druga część Shaggy.